Cześć, rozpoczynamy poszukiwania fajnych, ciekawych, okazyjnych ogłoszeń SUV-ów w budżecie do 50-60 tysięcy złotych, a to oznacza, że przed nami kolejny odcinek z serii Przegląd Ogłoszeń. Fajny i SUV nie da się. Oksymoron, fajny i SUV zajmij się czymś dla ludzi, a nie dla lansu, bo taka moda. SUV jest do niczego, bo ani do miasta, ani w teren. Chociaż z tym miastem to nie do końca się zgodzę, bo na przykład raperzy na klipach, tak w latach 2000 jeździli Cadillaciem Escalade'em na imprezy w zatłoczonym Los Angeles czy Nowym Jorku i jakoś tam się mieścili. Jak już przebrnąłem przez te komentarze, które powiedzmy sobie szczerze nie pałają sympatią do tego segmentu, ruszyłem na poszukiwania fajnych samochodów, podniesionych crossoverów, SUV-ów właśnie w budżecie 50-60 tysięcy złotych. To oczywiście wynika z Waszych propozycji, które napisaliście w komentarzach, więc zachęcam Was do tego. Jeśli szukasz jakiejś inspiracji, właśnie poszukujesz SUV-a lub po prostu jesteś takim maniakiem jak ja i godzinami przeglądasz otomoto, to ta seria jest właśnie dla Ciebie. Subskrybuj sobie kanał, żeby nie przegapić co drugą niedzielę o godzinie 20 właśnie odcinki z tej serii. Wbijamy na otomoto. Rozpoczynamy poszukiwanie. Oczywiście od razu przechodzimy do wyszukiwania zaawansowanego. Jak najłatwiej znaleźć SUV-a? No, najlepiej po typie. Po prostu wrzucamy sobie typ SUV, budżet. Zróbmy tym razem troszeczkę szerszy, od 45 do 60 tysięcy złotych. Tym razem nie zamknąłem się w 10 tysiącach, bo myślę, że można znaleźć ciekawe propozycje zarówno za 50, jak i 60 tysięcy, czy nawet za 48. Jak widać, mamy ponad 5000 propozycji. Oczywiście zaznaczamy sobie pokaż oferty z numerem VIN, do tego w statusie pojazdu nieuszkodzony, no i ciach. 4788. Nadal dużo. Co w takim wypadku można zrobić? No, poszukać po marce i modelu. Jeśli macie coś, co Wam w głowie świta, no to wbijacie marka, model i już. A ja zrobiłem jeszcze sprytniej i zwróciłem się o pomoc do Was, czyli naszych widzów, zarówno na grupie na Facebooku, jak i na karcie społeczności na YouTubie. Propozycji było bardzo dużo, myślę, że większość z nich była ciekawa. Oczywiście nie wszystkie zdążę pokazać, ale myślę, że to będą ciekawe inspiracje, a jeśli sami poszukujecie, to też możecie skorzystać z wiedzy naszej społeczności, zawsze chętnie pomagają. I jeszcze jedna uwaga, jak przeglądacie otomoto i faktycznie szukacie czegoś, co chcielibyście w przyszłości kupić, zalogujcie się, jeśli nie macie konta, to załóżcie, to trwa kilka sekund i wrzucajcie sobie samochody w obserwowane. Jak to zrobić? Weźmy pierwsze auto z brzegu, Renault Kadjar 1.2. Jeśli to auto Ci się spodobało, to w tym miejscu masz taką gwiazdeczkę, klikasz obserwuj, albo też tutaj ten suwak, obserwuj ogłoszenie. Dzięki temu tu na górze, jak widzicie, pojawia się gwiazdka z numerkami, jesteśmy w obserwowanych. A oto wszystkie moje propozycje na dzisiaj i zaraz przez nie przebrniemy. Na początek Nissan Murano, czyli propozycja od Huberta, który wrzucił to na grupie na Facebooku.
Fajny, trochę kontrowersyjny wygląd. Lubię takie samochody, które się wyróżniają. Myślę, że to samochód w ogóle niezbyt znany. Na pewno nie dla ludzi, którzy nie są fanami motoryzacji, nie interesują się tym. Gama silnikowa bardzo mi się podoba. Dlaczego? Bo mamy tutaj jeden silnik i to nie byle jaki. 3,5 V6, który możecie kojarzyć na przykład, no nie wiem, z Nissana 350Z albo też z Laguny Trójki, jak to woli. Rocznik 2013, 160 tysięcy kilometrów, ale jest to benzynka, więc wszystko możliwe. Pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, ale jest zarejestrowany w Polsce, więc bez obaw pewnie jest już dostosowany do wszelkich homologacji, bo to jest zawsze pewne wyzwanie przy sprowadzaniu auta ze Stanów Zjednoczonych. Mamy numer VIN, jest to wersja z napędem na 4 koła i automatyczną skrzynią biegów, ale pamiętajcie, że jest to CVT, czyli skrzynia bezstopniowa. Trzeba się przyzwyczaić do jej działania. Generalnie jeśli ktoś z Was jeździł CVT, to wie, o czym mówię, albo multitronikiem. To jeden pies, znaczy jedna skrzynia. Co do samego ogłoszenia, fajne zdjęcia, jest ich dosyć dużo. Jest tutaj kilka takich przeostrzeń, wiecie, głębi ostrości. Jest to zrobione chyba przy jakimś stadionie, więc <laughs> fajnie się komponuje. Opis dosyć krótki, ale mówi nam o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze o tym, że było kosmetycznie uszkodzone drzwi, ale od razu tutaj zapala się lampka ostrzegawcza i myślę, że warto byłoby na przykład miernikiem sprawdzić stan słupków czy maski. I jest zamontowana instalacja gazowa. Trzeba dopytać jaka, bo nie każda tutaj sobie dobrze poradzi. Dobrze, gdyby była sekwencyjna z dodatkowym smarowaniem. Inaczej mogą być pewne problemy z tym silnikiem. Poza tym przy oględzinach warto zwrócić uwagę na przykład na wycieki, czy nie ma ze skrzyni rozdzielczej właśnie takich wycieków, to często spotykany problem. Czasami szwankuje tutaj alternator, fotele też mogą sprawiać problemy, także zwróćcie na to uwagę podczas oględzin. Poza tym myślę, że ciekawa, taka nietuzinkowa propozycja. Użytkownik TixesTV.pl wrzucił naprawdę dużo ciekawych propozycji. Myślę, że są godne uwagi, ale na etapie oglądania ich w internecie trudno byłoby mi wydać jakąś taką opinię, szczególnie w tych przypadkach, gdzie VIN był no po prostu XXX. Pewnie znacie tę sytuację. Jeśli spotkacie, a Was to denerwuje, irytuje, to jest na to sposób. Możecie po prostu zgłosić takie ogłoszenie do moderacji. Być może ktoś przeoczył, zapomniał wpisać ten VIN. Jakby wierzę w dobre intencje, że nikt tego nie robi celowo, ale zawsze trudniej się takie ogłoszenia ogląda w internecie, dlatego ja je pominąłem i znalazłem kilka propozycji właśnie od tego użytkownika, także bardzo dziękuję. Spośród tych wszystkich propozycji najbardziej spodobała mi się Mazda CX-5. Widziałem, że chyba ktoś jeszcze akurat dokładnie to ogłoszenie proponował. No, CX-5 jest ładna, podoba się raczej większości. Zresztą w suwach jest to w ogóle ważny argument. Kilka ważnych parametrów. 13 rok, 123 tysiące kilometrów. Trochę mało, bo jest to diesel 2.2.
który jest całkiem ok. Mamy komplet danych do sprawdzenia w bezpłatnej bazie, czyli historia pojazdu gov.pl. Co do samego silnika, 2.2 diesel, 175 koni. Trzeba po prostu dbać o regularną wymianę oleju i co jakiś czas dać mu się przejechać po trasie i powinien służyć bez problemu. Zdjęcia są super, bardzo ładne, jest ich 38, więc pokazany jest prawie każdy szczegół. Jasna tapicerka, no generalnie samochód prezentuje się bardzo dobrze. Widać, że nie jest zużyty, że jest w dobrym stanie, jest bardzo bogato wyposażony. Grzane fotele, kamera cofania, nawigacja, automatyczna skrzynia biegów, napęd na 4. O, panie, już jadę. No i jeszcze Q7 pierwszej generacji, też od tego użytkownika, akurat sprowadzona z Niemiec, jeszcze na niemieckich tablicach. Q7, no można mieć różne opinie, ale ten samochód jest naprawdę bardzo fajny. Miałem okazję jeździć zarówno w terenie, jak i w mieście się sprawdzi. Wiem, że jest ogromny, no jest wielgachny, więc no parkowanie może nie jest najprzyjemniejszym doświadczeniem, ale sama jazda już tak, jest pojemny, dobrze się prezentuje, więc generalnie ja jestem na tak. Zdjęć także 38, <laughs> to jakaś charakterystyczna liczba, że się powtarza. Widać dużo szczegółów, to mi się podoba. Generalnie widać, że auto jest dobrze zachowane, bogato wyposażone. W opisie trochę dużo wykrzykników. Ja akurat takich opisów nie lubię, gdzie jest właśnie bardzo ładne Audi Q7, rok 2009, model 2010, silnik 3.0 diesel o mocy 240 koni mechanicznych. Wydaje mi się, jakby ktoś krzyczał na mnie, jak jeszcze po trzy wykrzykniki daję. Myślę, że bez tego też dałoby się przeczytać. Ładnie, może nie ma aż takiego długiego, szczegółowego opisu, ale wygląda to całkiem nieźle. Jest to 2009 rok, 3.0 diesel. Czy będzie drogi w serwisowaniu i utrzymaniu? No będzie, no cóż mam powiedzieć. To jest Q7, to generalnie jest auto marki premium bardzo wysokiego segmentu, więc na to trzeba się przygotować. No 59 900, więc jesteśmy w górnej granicy naszego budżetu. Warto byłoby sobie przygotować jeszcze parę złotych na taki tak zwany przegląd zerowy, żeby przyjrzeć się, czy wszystko jest ok. 235 tysięcy kilometrów przebiegu, 240 koni mechanicznych, oczywiście automatyczna skrzynia, napęd na 4. W teren spokojnie, wiem co mówię, jeździłem, prześwit jest bardzo duży. Następnie Rafał wrzucił nam propozycję Fiata Freemonta, ale niestety link wygasł, więc wychodzi na to, że auto musiało się sprzedać i nic dziwnego, bo to jest naprawdę bardzo fajny model. Też testowałem, zresztą możecie sprawdzić na kanale, więc poszukałem czegoś innego i znalazłem oto taką fajną propozycję. Biały za 46 400, 2012 rok.
Znów podejrzanie niski przebieg, 76 tysięcy, jak na diesla to jest bardzo mało. Zawsze w takim momencie powinniśmy zastanowić się, czy jest to możliwe. I oczywiście jest to możliwe, ale warto dopytać, sprawdzić we wszystkich możliwych źródłach, czy faktycznie ten przebieg taki jest. Tutaj mamy komplet danych do sprawdzenia auta w historiapojazdu.gov.pl, więc bardzo fajnie. To jest auto sprowadzone z Niemiec, ale jest zarejestrowane w Polsce. Bardzo bogato wyposażone, choć chyba nie maksymalnie, bo nie mogę znaleźć na zdjęciach na przykład ekranu dla drugiego rzędu siedzeń, ale i tak wygląda bardzo fajnie. W opisie wypisane najważniejsze cechy, najważniejsze elementy wyposażenia. Myślę, że jeśli masz dużą rodzinę, bardzo fajne auto, jak najbardziej. Co do silnika, no jest to wszystkim dobrze znany 2.0 JTD o mocy 170 koni mechanicznych. Jak najbardziej spokojnie da sobie radę i nie będzie sprawiał problemów, więc godne, godne polecenia. Ale jeśli miałbym kupić taki samochód dla siebie, a nie wykluczone, że kiedyś go kupię, to brałbym właśnie taki. Od razu mówię, że jeżeli nie chcesz mieć znaczka Fiata, a chcesz mieć taki fajny samochód, to spójrz na Dodge Journey. To właściwie ten sam samochód, tylko właśnie z innym znaczkiem. A tutaj mamy, proszę Państwa, wspaniały, amerykański, wolnossący 3.6 V6, nazywany Pentastar. Bardzo lubię ten silnik. On był stosowany w tak wielu modelach, że nie sposób je wymienić. W bardzo dużych, w troszeczkę mniejszych, ale wiadomo, że jest to wolno ssąca benzynka V6, która będzie ładnie brzmieć, która będzie paliła jak smok, ale za to też będzie niezawodna. Zdjęcia 10 sztuk, więc troszeczkę mało. Auto prezentuje się moim zdaniem bardzo fajnie, ma fajne felgi. W zasadzie może zaryzykuję tutaj stwierdzenie, że potraktowałbym to jako budżetową wersję Q7. No, jeśli chodzi o wygląd, rozmiar i funkcję, oczywiście mówimy o dwóch zupełnie innych markach, ale jeśli Cię nie stać na przykład, albo boisz się utrzymania Q7, to na Fremonta warto spojrzeć. Opis tego ogłoszenia jest bardzo krótki, ale za to jest książka serwisowa i dane, które pozwolą nam go sprawdzić, więc myślę, że warto byłoby się skontaktować. Natomiast Kamil podrzucił nam Lexusa RX 2009 rok, 54 900. Jak to napisał Kamil, spory przebieg, bo 268 tysięcy kilometrów. Ja uważam, że to wcale nie jest spory przebieg, wręcz przeciwnie, powinno się zwracać uwagę bardziej na faktyczny stan, a mniej na przebieg. Tutaj mamy 3,5 litrową hybrydę 300-konną, która myślę, że spokojnie przejedzie jeszcze drugie tyle. Wygląd, powiedziałbym dyskusyjny, no jest na pewno bardzo charakterystyczny, ale z drugiej strony Lexus to Lexus. I myślę, że na pewno wielu zwolenników ten właśnie model ma. Zdjęć nie za dużo, nie są one też mistrzowskie, powiedzmy sobie. Pokazują kilka elementów, ale myślę, że dałoby się zrobić je troszeczkę lepiej, pokazać więcej uroku tego auta.
Widzimy, że mamy jasną tapicerkę. Wyposażony jest dość bogato, zresztą w opisie, który jest bardzo krótki, też mamy taką informację. Bogatsza opcja wyposażenia z nawigacją, elektryczną klapą i tak dalej. Przegląd na początku czerwca. W pełni sprawny, niezniszczony. Trochę mało tych informacji, ale za to kraj pochodzenia Polska, więc pewnie łatwo byłoby znaleźć troszeczkę więcej danych na temat tego, co z tym autem się od tego 2009 roku działo. Martyn zaproponował nam BMW X1 55 990, 2012 rok, 118 tysięcy kilometrów przebiegu z końcówką 666. Jest to model E84, dwulitrowy diesel, 184 konie. O ile się nie mylę, to jest to seria N47. Dlaczego o tym wspominam? Bo jest to silnik, który sprawiał troszeczkę problemów, na przykład z rozrządem, a ten ustawiony jest od strony skrzyni, więc dostęp do niego jest dość trudny. Dlatego warto podczas oględzin dobrze się wsłuchać, czy łańcuch nie dzwoni, nie wydaje jakichś dziwnych dźwięków, bo jeśli tak, to może być trochę za późno. Jeśli nie, to kupując taki samochód warto gdzieś przygotować sobie budżet na jego profilaktyczną wymianę i wtedy będziemy spokojniej jeździć. No i poza tym wiadomo, regularna wymiana oleju. Jeśli chodzi o ogłoszenie, zdjęcia są super, jest ich 33, są naprawdę dobrej jakości, pokazują dużo szczegółów. Opis taki w stylu bardziej dużo o nas, nic o aucie, więc niewiele nam tutaj wnosi. A wyposażenie? No powiedziałbym, że tak średnio jest wyposażony, bo z jednej strony ma jasną skórzaną tapicerkę, z drugiej strony nie ma nawigacji z ekranem. Ma automatyczną skrzynię biegów, ale znowu nie ma podgrzewanych foteli, ale za to ma cup holder i tym wygrywa wszystko. Nie, a tak na serio to jest po prostu samochód, który się ludziom podoba i nawet biorąc pod uwagę, że koszty jego utrzymania będą odpowiednie do prestiżu marki, czyli premium, to i tak ludzie chętnie go kupują i ja nie mam zamiaru się z tym sprzeciwiać. To jest dosyć ciekawa opcja. Dzięki, Martyn. Kolejna ciekawa propozycja od tego użytkownika. Subaru Forester 2016 rok, czyli czwórka, 2.0 diesel, 147 koni mechanicznych. Tak, dobrze myślicie, jest to bokser. Jeśli nie wiesz, co to bokser, no to nic to dla Ciebie nie zmienia. Jeśli wiesz, to pewnie miałbyś radochę kupując sobie taki samochód, bo pewnie każdy fan motoryzacji chciałby chociaż raz w życiu mieć boksera. I być może właśnie w Subaru warto byłoby go mieć. Dlaczego? No przejedź się raz bokserem, to zrozumiesz, to chyba bardziej się tego wytłumaczyć dokładnie nie da. Ten egzemplarz to jest full opcja ze Szwajcarii, kosztuje 59 999 i w opisie znajdziemy informację, że cena nie jest do negocjacji. Więc jesteśmy w górnej granicy naszego budżetu, ale za to mamy auto młode z małym przebiegiem, który pewnie warto potwierdzić i w bardzo bogatej wersji. Pochodzi ze Szwajcarii, ale jest zarejestrowany w Polsce. Jak już jesteśmy przy tym modelu, to jeszcze jedna propozycja od Krzysztofa.
Mamy tutaj 2013 rok, 171 tysięcy kilometrów przebiegu, ale jest to benzyna. Wolno ssąca benzyna 2.0, 150 koni mechanicznych. Myślę, że także można ją ze spokojem kupić i się nie stresować, że będzie sprawiać jakieś duże problemy. Kochani, mały apel. <laughs> No, opróżnijcie auto, jeśli robicie zdjęcia. Czapeczka oczywiście fajna, osłona także potrzebna, ale mimo wszystko <laughs> wolałbym zobaczyć, ile na przykład jest miejsca na nogi z tyłu i jak tam wygląda tapicerka. Warto samochód jakby wyczyścić i wyciągnąć z niego niepotrzebne przedmioty na czas zdjęć. Zdjęć jest 21, mamy nawet zdjęcie kluczyków z bliska, mamy zdjęcie koła dojazdowego, żółtego ekranu, widzę tutaj chyba komputera pokładowego. No więc to pod tym względem jest naprawdę ok. Szkoda, że tablice rejestracyjne są zamazane na zdjęciach. Numer VIN jest. O, ale za to opis jest bardzo fajny. Jest to Salon Polska, kupiony w listopadzie 2013 roku. Jeśli ktoś jest zainteresowany, proszę dzwonić, podam konieczne dane, aby sprawdzić na historii pojazdu. Fajnie, że sprzedający sam poleca taką właśnie czynność przed zakupem. A teraz dla odmiany coś bardziej finezyjnego, włoskiego, po prostu Fiat 500X. 2015 rok, 105 tysięcy kilometrów przebiegu. Jaki silnik? 2.0 diesel, 140 koni. Tak, dobrze się domyślacie, jest to JTDM. Znany, lubiany dieselek, nie ma co się martwić o jego eksploatację. Samochód prezentuje się bardzo ładnie. Myślę, że może podobać się kobietom, ale nie tylko. Jest czerwony, bardzo fajne felgi, przyciemniane szyby, to już widzimy po zdjęciach. Zdjęcie z 15. Widzimy także, że wnętrze no, typowo fiatowskie, ale utrzymane w dobrym stanie, nic tu nie jest przetarte. Ja osobiście uważam, że ten samochód ma swój urok i może się podobać. I zarówno jeśli chodzi o wnętrze, czy wygląd zewnętrzny. Mamy numer VIN, krótki, konkretny opis, ale niestety na przykład nie wiemy, z jakiego kraju to auto w ogóle pochodzi, więc trochę tutaj tych danych brakuje. W ramach ciekawostki propozycja od Mateusza, choć ktoś jeszcze chyba wrzucał ten właśnie samochód, dokładnie to ogłoszenie. Chevrolet Suburban. Dlaczego uważam, że to jest zarąbisty samochód? Bo jest ogromny, ostentacyjny, amerykański, ma silnik o pojemności 5,3 litra, a do tego, uwaga, z przodu ma 3 cup holdery. No pokażcie mi inny samochód, który ma 3 cup holdery. Na przykład jakiś europejski samochód, który ma 3 cup holdery z przodu. No i to ja szanuję. Poza tym jasna tapicerka, no oczywiście będzie palił jak smok, będzie niepraktyczny w mieście, tutaj się zgadzam, że w mieście będzie bardzo ciężko. Oczywiście moglibyśmy pomyśleć, że jest to import ze Stanów Zjednoczonych, jest zarejestrowany w Polsce, więc tutaj jakby nie ma obaw o homologację i tego typu sprawy, bo jest to już załatwione pewnie.
Natomiast to auto pochodzi z innego ciekawego kraju, z Kuwejtu. Ja myślę, że pochodząc z takiego kraju to powinno mieć jakąś kartę paliwową na darmowe paliwo. Z drugiej strony nic dziwnego, że tam nikt się nie przejmował taką wielką pojemnością i spalaniem, bo tam paliwa mają do oporu. 56 900, przebieg niewielki, bo 85 tysięcy kilometrów, 2009 rok. Dla mnie raczej na razie ten samochód zostaje w sferze marzeń i to tych dziwnych, no ale <laughs> być może dla kogoś to będzie fajna opcja. Propozycja od użytkownika z loginem WAF, Jeep Grand Cherokee GR, czyli trójka, 2007 rok produkcji, prawie 300 tysięcy kilometrów przebiegu. Mamy tutaj diesla 3.0, jak pewnie kojarzycie z naszego testu Jeepa Grand Cherokee, ale czwórki, którego też pewnie w tym budżecie moglibyśmy szukać. To jest silnik 3.0 CRD i spokojnie, bez problemu można pójść w to, można iść w tą opcję i być zadowolonym. Ten Grand Cherokee trójka, wydaje mi się, że on ma jeszcze trochę więcej takiego terenowego charakteru, przynajmniej z wyglądu, choć nie tylko, ale Grand Cherokee też mi się osobiście bardzo podoba. Skórzana tapicerka, 21 zdjęć, które dość dokładnie pokazują, co mamy tutaj, z czym mamy tutaj do czynienia. To pierwsze zdjęcie to nawet takie trochę artystyczne, tutaj z winietą tak zwaną, czyli takim pociemnieniem po bokach. Ktoś się postarał. <laughs> Samochód fajny, ja bym mógł się na niego skusić. A jeśli Ty chciałbyś się na niego skusić, ale nie masz na przykład wystarczająco finansów, to jeszcze sprawa nie jest przegrana. O, zobaczcie, po prawej stronie pokazał mi się kalkulator finansowania na otomoto. Wrzucasz cenę, tutaj akurat się wrzuciła już sama. Na jakiś czas chcesz rozłożyć, powiedzmy, że chciałbym spłacić sobie to w 4 lata i moja miesięczna rata to 1235 zł. Za dużo? Okej, no to robimy 60, w tym momencie jest to 1000 zł, a maksymalnie możemy zrobić 84 miesiące, wtedy rata to 778 zł. Wnioskuj online, załatwione jest to w kilka minut, pieniążki dostajesz i kupujesz sobie samochód jaki chcesz. Nie jesteś przywiązany tylko i wyłącznie do tego. Zresztą w opisie wrzucę Wam link i tam możecie przeczytać wszystko o finansowaniu na otomoto. A wracając do tego ogłoszenia, opis jest krótki, ale bardzo treściwy. Mamy bardzo bogatą wersję wyposażenia, pełne dane, zarejestrowane w Polsce, warte odwiedzin i oględzin. Propozycja od Didason, samochód, który mi się osobiście bardzo podoba. W ogóle lubię Infiniti i żałuję, że ta marka musiała się ewakuować z Polski. Spójrzcie tylko na zdjęcia. FX naprawdę fajnie wygląda. W środku mamy jasną tapicerkę z drewnianymi wstawkami. 24 zdjęcia, które dość szczegółowo pokazują nam i w dobrej jakości, co się tutaj dzieje. No myślę, że Bardzo przyjemnie byłoby takim samochodem pojeździć. 59 900, czyli górna granica, 2010 rok, 180 tysięcy kilometrów przebiegu, czyli jest ok. Mamy tutaj 3-litrowego diesla, 240 koni mechanicznych, napęd na 4 koła, ale skrzynia biegów, no niestety manualna. Mówię niestety, bo wydaje mi się, że w większości tych egzemplarzy, w większości SUV-ów raczej ten automat tutaj przeważa. Opis niestety bardzo krótki, danych pełnych też nie mamy do sprawdzenia auta, ale może warto się skontaktować i zapytać. Myślę, że to auto jest tego warte. Trzeba przyznać, że dzisiaj było dużo propozycji marek premium, ale nic dziwnego. SUV-y marek premium są bardzo pożądane teraz na rynku, więc pewnie sporo osób je poszukuje. Mamy jeszcze Nissana, który marką premium nie jest, ale też jest bardzo fajnym samochodem. Mamy tutaj X-Traila 1.6 DCI. Silnikowo jak najbardziej polecam. Mamy <laughs> czerwony samochód w otoczeniu ogrodowym, tutaj jakiś basenik dziecięcy. Wiemy, że <laughs> kupujemy, albo jak odnaleźć to podwórko po baseniku, na pewno zlokalizujemy, jak pojedziemy na oględziny. Wygląda na bardzo dobry stan, zresztą to 2016 rok, więc auto ledwo czteroletnie. W środku zadbany, mamy taką materiałową tapicerkę. 15 zdjęć, może troszeczkę więcej mogłoby być, ale w zasadzie wszystko, co najważniejsze, jest pokazane. Wyposażenie jest bardzo bogate, spójrzcie tylko, jak dużo opcji chciało się zaznaczyć sprzedającemu. Opis krótki, ale dowiadujemy się kilka ważnych rzeczy, że jest z polskiego salonu, że jest jeden właściciel, że jest bezwypadkowy w 100% i bezkolizyjny, czyli ma oryginalny lakier. Oczywiście warto sprawdzić, ale fajnie taką informację dostać. Zawieszenie bez luzów, pali na dotyk, wnętrze super stan. Bardzo fajna deklaracja, myślę, że warto byłoby sprawdzić. Zdjęcia też nie zapowiadają jakiejś dużej tragedii. 57 900 za ten samochód. A była to propozycja wrzucona przez użytkownika 422ADM. No niektóre z tych ksywek naprawdę ciężko mi się czyta. Możecie zapytać, hej Marcin, ale czy jest coś, na co ogólnie warto zwracać uwagę podczas poszukiwania SUV-ów? Myślę, że jeśli nigdy nie jeździłeś SUV-em, to warto po prostu pojechać gdzieś i zrobić jazdę próbną i przede wszystkim sprawdzić bagażnik, bo te samochody wydają się naprawdę bardzo duże, a często bagażniki są skromne, niewielkie, mniejsze niż na przykład w kombi albo nawet w sedanach. I teraz, jeśli kupujesz to auto z myślą o rodzinie, bo często tak jest, to możesz mieć później problem z zapakowaniem na przykład walizek czy wózka i tak dalej. A poza tym, no to pytanie, czy ten SUV faktycznie ma jeździć w teren, czy ma być tylko troszeczkę wyższy, żeby się wygodniej do niego wsiadało, bo szczerze mówiąc, najczęstsza motywacja, jaką ja słyszę, to a wiesz, bo chcę, żeby mi się wygodniej wsiadało po prostu do samochodu, jak jest wyższy, to wygodniej się wsiada, nie wiem, ładniej wygląda, ludziom się po prostu to podoba. O, warto też zwrócić uwagę na to, no, często w SUV-ach mamy napęd na 4 koła. Może trochę poczytać, sprawdzić testy, Poczytać w internecie, czy ten napęd na 4 koła na przykład nie będzie sprawiał problemów, bo jeśli nie jest nam w praktyce potrzebny napęd na 4 koła, a okaże się, że w naszym samochodzie jest napęd, który wymaga wymiany oleju co 60 tysięcy kilometrów, albo w ogóle się grzeje, jak jest w ciężkich warunkach, albo tam jeszcze coś innego i będzie generować dodatkowe koszty, a w zasadzie my go nigdy nie potrzebujemy, no to może lepiej szukać wersji bez napędu, o ile taka istnieje, albo na przykład szukać innego samochodu. No i generalna uwaga, którą zawsze często podaję, sporo tych propozycji było z marek premium, a przy markach premium zawsze trzeba mieć na uwadze, że koszty serwisowania mogą być wyższe. No i wiadomo, że spalanie w suwach też zazwyczaj jest wyższe. Mówię zazwyczaj, bo może się trafi jakiś wyjątek, ale zazwyczaj jest wyższe, bo te auta są albo cięższe, albo mniej aerodynamiczne. No i ja już dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że nie wyszło zbyt długo, że się nie rozgadałem, bo starałem się mówić bardzo konkretnie i szybko. Te osoby, które szukają właśnie takiego samochodu, czyli SUV-a w budżecie do 60 tysięcy, mam nadzieję, że Wam troszkę to pomoże, rozjaśni sytuację, czy też da pewnych inspiracji. A ci, którzy po prostu lubią spędzać czas przeglądając ogłoszenia, no to dzięki, że byliście po raz kolejny z nami. Przypominam, że spotykamy się co drugą niedzielę o godzinie 20, ale na tym kanale pojawia się znacznie więcej, także subskrybuj, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Napiszcie także w komentarzach, jakie jeszcze samochody mogłyby się znaleźć w takim zestawieniu. Moim zdaniem na pewno moglibyśmy wrzucić tutaj jeszcze Forda Kugę, Toyota RAV4, Mitsubishi Outlandera, Grand Vitara. No sporo tych samochodów jeszcze jest, więc podejrzewam, że kiedyś w przyszłości, jeśli tylko będziecie chcieli, powstanie część druga. Dobra, bo już zaczynam przeciągać. Dzięki, trzymajcie się, cześć!